Poblade twarze, ja jestem Heros, a przed nami kolejny odcinek z gry Disgaea pięć Alliance of Vengeance. I długo znowu nie było. Jeżeli ktoś potrzebuje wyjaśnień, to zapraszam do Dungeonsów Trójki, tam wszystko wyjaśniałem. A, no. To bez zbędnego pytania, chodźmy najpierw pogadać z Afiną, a później zajmiemy się mapami. Boże, ja dawno nie, tej grałem, nie pamiętam sterowania za ciula. O, dobra. No, co mi powiesz, Magnus? Co się stało? O, no nie może i tak łatwo wybaczyć. Mhm. Na pewno, jestem tego pewien. Nie pokonamy. To nie wiem, czy to jest dobry pomysł, moja droga. Co fakt, to fakt. No, bardzo dojrzała. Aż nie poznaję tej mojej małej Usali. No. Mhm. Ja.
Where would you like to go, dude?
Dobra, chodźmy. Boję się, która to będzie mapa? Trzecia, czwarta? Za daleko, to jest tu. Znowu, znowu reinforcement? Z jednej strony to dobrze. To znaczy, że przeciwnicy nie będą trudni. Z drugiej strony uff, mogli nie nadążyć z zabijaniem. Ja, co nie, ja zrobię jedną rzecz jeszcze. Co do, co do tego.
Cheating's the best!
E, zanim tam pójdziemy, to zmienię sobie cheaty. A tak akurat pamiętam, że mieć więcej hajsu. Na nową broń się przyda.
Where would you like to go, dude?
Dobra, nic. Zajrz mnie do mojego przeznaczenia. Dystrykt C. Battleport. Myszka won. A, nie ma żadnego tego, dobra. Dużo ich tu jest. Trochę. Trochę dużo. Na fioletowym nie ma nic. Co jest żółte? Atak minus pięćdziesiąt. Ale to dla nas atak minus pięćdziesiąt, to nie chcemy. Zacznijmy od Free.
Okej, zapowiada się nieźle. E, nie mogę żadnego tego ominąć? Ej, to się dało ominąć, przecież pamiętam. O, dobra, jakoś ominąłem. Mm, Adele. Ty lubisz wyjść przed szereg.
I'll teach you a lesson.
Valvi, ty z tej strony. Lony i Cecily będą się targać gdzieś z tyłu. O, na przykład tu.
I'll get super reckless.
Chodź Magnus, ty tu. Czy Kia będzie dobrym pomysłem?
Let's go.
Dobra. Chodź.
I see.
O Jesus, jaki oni mają zasięg.
As long as I have my powers,
Reinforcement za nami? Chyba chyba nie. Cecily, odejdź kawałeczek. No tak, zapomniałem. E, ty się przesuń na chwilę, Adele. Dużo jej jeszcze zostało H P? Cztery tysiące. Aha, bo w ogóle to... Oj, oj, oj. Um, to jest tak. Omega Heal. No. Omega Heal nie wystarczy. No co mamy? Mały problem. Czy <laughs> mały. Może nie aż taki mały. Duży bym powiedział. Ja od tej strony spróbuję ją zadziabać. Aj, bo one są dwie, zapom-, one to nie mają healera, prawda? Nie, na szczęście nie. Tego tylko brakowało. No, enemy weekend. Ich są cz-, cztery. Ja. Jak? Przecież to ich nigdy nie zaciupię. Nie, to już zwykły atak więcej mi ich zrobi. No, mają po mniej niż pół H P. Eee. Hmm. W sumie. Właśnie. Dwie mają już po pół... Nie, ty nie masz pół H P. Żadna z nich nie ma po pół H P. Co mi się uzdroży, mają po pół H P? Eee, No, zostawię ich na razie. Aż nie, ja bym ich jeszcze przesunął troszkę. To może być zły pomysł wsłać tutaj akurat ją. Giga... Oż w dupsztala. Kolejna. Ej, oni mnie trolują, oni mnie totalnie trolują. Dobrze, że tamta nie ma włączonej obrony, bo to by dopiero był problem. I że dobrze, że się nie leczą. Ale zdecydowanie trzeba pójść wyleczyć Kilię. Kilia jest tutaj takim, nie powiem najsłabszym ogniwem. Aktualnie ma najmniej H P. Może być jednym z najbardziej przydatnych tutaj. Requiem Aeternam, próbuj. Dobra, jedno zdechło. A jak ona to jest zdechła, to przecież tam się podmienia z tym. Tam to zostaje. Okej. Jest okej. Okay. W takim razie spróbuję jeszcze tego rozwalić. Jedna w końcu zdechnie. Znaczy jedna, druga już może zdechnąć w sumie. Mam nadzieję. Magnus, idź, bo ty jesteś tankiem. Oj. Więcej! A nie, dobra, tu jest snajper. To on może być. To na niego jeszcze zezwalam. Plona ma tak mało H P. Oj. Wylecz sama siebie. Po czym się odsuń od nich tam. Chodźcie, czekam na was. Chodźcie. Padalce. Vulcan Ablaze. Prawie zdechła. Prawie. Jest... Ty cienka życia trzysta sześćdziesiąt osiem H P nie zostało, nie wierzę. Hmm, gdyby tak, to najprawdopodobniej nie będzie dobry pomysł, ale walić to. Zresztą ile ty mu zabierasz? I... Co? No, H P siedem, pół tysiąca prawie. Dobra, druga nie żyje.
Podejdź tu. Teraz tak, Valvatorez. B. Kiria. Daj Holy Water. Pozbyliśmy się dwóch. W sumie zostało jeszcze trzy. No, że ta jedna się nie pomaga, tylko się broni. Nie, znaczy, fu, nie broni, tylko e, próbuje jakoś sama bić. Impact tego nie widziałem. O. Ile?
I'll protect, no matter what.
Magnus, proszę, przeżyj, to przeżyj. Nie. A miał Supreme. Nie. Później było tak dobrze. No, Prier. Wierzę w ciebie, moja droga. Jesteś naszą jedyną deską ratunku. Podejdź tu. Wiem, że pod obu się podstawią. No nie jest źle. W teorii nie jest źle. Wolno nie dał ci więcej ataku. Dobra. Na wszelki wypadek. E, Kiria. Czy to jest ta? To jest właśnie ta, co zdechnie. Okej, to dobrze, że nie użyłem. E, Soaring. To. Dokładnie. Haha. Frajerzy. No, jesteśmy troszeczkę lepiej ustawieni, ale wciąż to nie jest to, co byśmy chcieli. Znaczy pozbyliśmy się większości przynajmniej ich, ich defenserów.
You're weak.
No i on jak się wkurzy, to już nie ma przebacz. Goddess of Orc? What? To jeszcze nagle bogini będzie ładna, ale... Jesus Christ! Bo obszarówka jeszcze do tego. Zielone przeżyj. Proszę cię.
You're weak.
Zaraz Valvatorez przecież może mieć teraz tego. Dobra. Um, robimy to tak, przede wszystkim. No nie, ty już nie masz swojego. Dobra. Um, overload. Dzięki temu będziemy lepiej ustawieni.
Dobra. Czy tutaj przynajmniej jednego zabiję? Przynajmniej jednego zabiję, dobra. Zabiję drugiego. Zabiłem, dobra. Boże, jaka Prir jest przydatna, jeżeli chodzi o jej skilla. Ona jest przede wszystkim silna, co da nam dużo możliwości. Podnieś Walwiego i rzuć nim. A niech będzie w tego. Ty rzuć nim tu. A nie przemyślałem jednej rzeczy, nie przemyślałem jednej rzeczy. A spróbuję go nią wyleczyć. Chyba że sięgniesz? Sięgniesz. No to nie lecz ty. Walwiego, ty lecz Lonę. Lecimy. W następnej turze Valvatorez musi, po prostu musi odpalić Tyranta. Overload. Teraz mi się już nie wykręcicie, moi drodzy. Przynajmniej jedna się nie wykręci. Okej, jedna już jest moja. Jego chyba polecę już dobić, tak normalnie. Co? No, wciąż nie tu. Tu. Hmm. Vulcan Blaze. No, że dwa razy bije. Nie. Ło, dobra. Przeżyliśmy. Nie wiem jak, ale to przeżyliśmy. Um, ulecz Adel. Lonę. No, a ty nikogo nie lecz. Ki chociaż nie, możesz Kilię, chociaż sięgnie, sięgnie, dobra. Hmm, Omega. Czy ja wziąłem tą kilkuosobową? A ona ma i tak w sumie co za różnica. I tak jeden tylko to kosztuje many. Many, Boże, energii. Zero obrażeń? No na ujmij ty jesteś. O, dobra. To mnie trochę wspomoże. Rzuć ją tu.
Znaczy my już pójdziemy na górę. Tutaj Adel. Tu. E, teraz tak. Lone. Kogo ty będziesz leczyć? Ty może lecz. Giga Heal ci wystarczy na Sicily. Sicily Giga Heal. Adel. Przepraszam. No, będzie. Ty się ma lepiej nie ruszaj. Nie jest źle, troszeczkę ich karało. Nie. Nie. Spadaj. E, Tyrant. Kurwa, przecież on już nie da rady tam. E, on jak tam będzie, to już nic nie zdziała i dupa zbita. No to problem jest z tym, że jak tutaj w miarę rozłożyć, tak mi się wydaje. Lona, ty chodź tu. Jak oni w ogóle pokarali tą biedną Prir? Może ona prawie nie żyje. Gdzie ją tak skołtasiło? Więcej was? Nie, to ja się nie zgadzam na to. No nie, Giga Omega. A bo wcześniej Giga użyłem i dlatego tak mało ją wyleczyło. Dobra, starczy, żeby ją zdobić już. Giga Heal na Adel. Dobra, jedno zdechło. Yy, żadne więcej tam nie zdechnie aktualnie. Nie, Kia, ty zostań. Zaraz cię Flonę wyleczę. Może mi ich tam odrobinkę karamy. Omega. Yy. Dobra, jedną pokara, drugą w sumie prawie zabiję. Dobra, obie nie żyją. Jest ok. Teraz trzeba z tą się rozprawić. <laughs> Nie wierzę, nie mów, że nie sięgniesz tam. Dobra, tak chociaż sięgniesz tym. Że jest to nic. No ty ją tam wiesz. Kołtuń, kołtuń. Ale mi karają kilię. No jeszcze to.
Sardines!
Yy, szczerze, walić gościa. Nie popełniłem błąd, bo swoją snajperką mógłby tamtych troszeczkę pokarać, ale no. Nie można mieć wszystkiego. Idziemy. Mówię tak.
Great.
Podnieś. Rzuć. Ile ona ma jeszcze many? O Boże, dobra, styknie jej na sto procent.
Us.
Jeśli się nie pojawi... Ja mówię, że jeżeli nie pojawi się nic wkurzającego, to może damy radę.
Sardine power!
E, no, ale chodź tu. W ogóle, chwilę, ja popełniłem jeden błąd. Poza tym, że zacząłem w to grać. Mam przecież więcej jednostek. Czemu one nie ruszą dupy? Special. E, to. Dobra, Fuka. Brawo. No, na to ją przerzuć. Tu. Prześnięte. Uuu. To było ciężkie, muszę przyznać.
I won't lose.
Chwila, ja jednej rzeczy przecież... A nie, dobra, przecież filmików nie było. Przecież mówię, że na filmiku nie dałem N. Przecież filmiku nie było. No dobra, w takim razie na ten odcinek już będziemy kończyć. Mam nadzieję, że wam się podobało.
Let's fix you up.
Jeżeli tak, to standardowo wiecie, można dać łapkę, komentarz, udostępnienie, subskrypcję, czy cokolwiek innego tam byście sobie jeszcze chcieli. Wiecie w końcu jak to działa. Matko moja, ile ja mam pieniędzy, jak ja się mogę odkupić? Trzy bronie sobie kupię za to. Jak sobie odkupię aż trzy bronie. Zawsze coś. Tak więc cóż, w następnym odcinku zakończymy tamtą mapę i czeka nas pewnie będzie wejście do kolejnej, bo wątpię, że to była końcówka już na serio. Ale co ja tam wiem. Tak więc cóż, niech moc wielkiego Kili zawsze będzie z wami, moi drodzy, a ja żegnam cieplutko.